Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, oh, yeah. I used to take myself out on dates. Open my own damn doors, pay for everything on my plate. Sometimes I'd even get the steak. Cause I got it like that. Always had my own bag, never needed no man to rely on. Got two good shoulders to cry on. I was alright on my own till I fell, but it wasn't fate. And I couldn't tell at the time, but I was my own soulmate. It's like I forgot I was fine, let you treat me any kind of way. Now I'm free, I gotta celebrate. You couldn't see everything and stay. That that I wasn't afraid to say, yeah. If I gotta choose me, I won't be afraid to. If I gotta choose me, I gotta do what I gotta do. When I love you, I lose me. Now I can't be attached to you no more. I like me better when I wasn't yours.
Witam Was, kochani, w dokładnie czwartek o godzinie dwunastej dwadzieścia jeden i tak, muszę się przyznać, że powinnam zrobić już wiele rzeczy, które sobie zaplanowałam, ale mi nie wyszło. I dzisiaj mam taki dzień, że chciałabym zrobić różne fajne rzeczy, ale niekoniecznie chce mi się je robić. Ale w dzisiejszym odcinku jakby postaram się zmusić trochę do tego, żeby te rzeczy zrobić, bo wiem, że pod koniec dnia, bo to są takie rzeczy jakby dla mnie, to są takie rzeczy, które będę robiła sama dla siebie, żeby poczuć się lepiej. Więc nie są to takie typowe obowiązki, które muszę spełnić, ale po prostu takie coś, żeby czuć się lepiej sama ze sobą. Więc postaram się to zrobić po prostu dla siebie i zaraz Wam pokażę, przedstawię Wam moją to-do list na dzisiejszy dzień. Dzisiaj chciałabym tak trochę zromantyzować swoje życie, pomimo tego, że pogoda za oknem nie jest sprzyjająca i nie jest zachęcająca do niczego, ale do tego, żeby na przykład włączyć sobie, odpalić Netflixa i oglądać. Um, ale nie chcę tak zmarnować dnia, po prostu nie chcę. Chcę zrobić coś fajnego, powiedzieć sobie sama pod koniec dnia, że dzisiaj udało mi się zrobić to, to, to i to. I ja lubię takie uczucie i na przykład e, chciałabym też dzisiaj sobie pooglądać. Moja przyjaciółka znalazła taki serial na Netflixie i powie- włoski chyba, i powiedziała, że jest fajny i go ogląda. I stwierdziłam, że okej, zrobię sobie wieczór z Netflixem. Ja mam teraz w ogóle ferie, e, mam przerwę od e, w ogóle studiów, e, więc mogę sobie właśnie przeznaczyć fajnie ten czas dla siebie i na rzeczy, które jakby lubię, więc tak zrobię też. E, Pokażę Wam, jaki serial będę oglądała, ale teraz weźmy się za to w ogóle, ja, um, jakie rzeczy ja muszę dzisiaj zrobić. Mam trochę tłuste włosy. Jak obserwujecie mnie na Instagramie, to mogliście widzieć moją Metamorfozę włosów i w ogóle dodałam pierwszy raz właśnie na Instagrama takiego reelsa. Możecie sobie oglądać, zobaczyć, jak wyglądałam przed. Jak ktoś jest nowy, to dzisiaj raczej nie będziecie tak dobrze widzieć, jak wyglądają moje włosy, bo tak jak mówię, no są tłuste, muszę je umyć. Ostatnio mam ochotę tak sobie zadbać o swojego Instagrama. Wracając do tematu. Miałam wstać o ósmej, wstałam o dziewiątej trzydzieści. E, czytałam książkę, napisałam pięć rzeczy, za które jestem wdzięczna. Chcę sobie wprowadzić teraz taki nawyk codziennie rano, żeby pisać właśnie pięć rzeczy, za które jestem wdzięczna. I to wiecie, mogą być takie malutkie rzeczy, mogą być trochę większe. Co się dzieje w waszym życiu, za co po prostu jesteście wdzięczni. I na przykład ja nie powiem, że teraz mam najlepszy okres w swoim życiu, ale na pewno nie jest też zły i po prostu staram się tak, wiecie, mimo że na przykład mam jakieś tam negatywne myśli, to wyciągać i tak pozytywy z tego wszystkiego. Zjadłam śniadanie i teraz tak, muszę posprzątać swój pokój. Znaczy no może nie jest jakiś mega nieporządek, no ale po prostu mnie to denerwuje, jak ja przebywam w swoim pokoju, że są jakieś takie rzeczy, które nie są schowane na to miejsce, w którym mają być. Po prostu takie coś mam, więc muszę sobie te rzeczy pochować, tam jest moja piżama, muszę sobie dać do, do prania jakąś nową wyciągnąć. Muszę zrobić sobie skincare na twarz i to właśnie zaraz pójdę zrobić, bo nawet nie myłam jeszcze zębów. Chciałabym zrobić sobie stretching, taki właśnie nowy tutaj wyszedł, widzę na telewizorze, bo mam odpalonego YouTube'a, że Pamela dała taki nowy stretching, więc chciałabym sobie go wypróbować, bo ja lubię właśnie to strasznie to robić, tak mnie to tak, wiecie, uspokaja. Zamówić sobie kolczyki. Ja nie mogę mieć kolczyków e, takich normalnych, nawet e, takich z sieciówek to totalnie, ale nie mogę też mieć za bardzo takich e, kolczyków ze złota nawet, bo mnie uczula, musi to być stal chirurgiczna. Znalazłam taką stronę, które, na której są właśnie kolczyki ze stali chirurgicznej, więc chciałabym je przetestować. Chciałam dodać sobie ubrania na Vinted. Mam różne takie ubrania, z których nie korzystam i stwierdziłam, że nawet po dziesięć złotych wystawię, bo wiecie, dam im drugie życie, po co mają mi siedzieć w szafie, jak ja i tak z nich nie korzystam. Mam tyle ciuchów, z których nie korzystam i nie mogę się zebrać, żeby je wystawić sobie, więc mam nadzieję, że dzisiaj zrobię. Więc jak widzicie, nie są to takie obowiązki, obowiązki, ale są to takie rzeczy właśnie typowo dla mnie. Więc teraz idę sobie zrobić moją poranną skincare, a potem posprzątam mój pokój, pościeram sobie kurze, wyniosę walizki, bo jeżeli nie wiecie, to ja już długo jestem ogólnie w swoim domu rodzinnym, bo miałam zdalne i od razu wróciłam. dwudziestego ósmego niby zaczynam już e, stacjonarne na uczelni, zobaczymy, czy nam przedłużą zdalne, czy nie. E, ale ogólnie chcę wynieść te walizki z pokoju, bo mi tutaj zagracają, muszę je gdzieś dać do jakiejś szafy, gdzieś tam na przedpokoju.
I'm going back, I'm going back, I'm going back, I'm going, I'm going back, I'm going, I'm going back to who I was before. I like me better, I like me better, I like me better, yeah, yeah. I like me better, I like me, I like me better when I wasn't yours. I like me better, I like me better, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
Okej, a więc ja posprzątałam swój pokój i zeszło mi dwa razy dłużej, dlatego że serio wsłuchiwałam się w ten podcast Emmy Chamberlain. Długo już bardzo nie słuchałam, muszę się przyznać, podcastów. Jakoś zapomniałam w ogóle, że podcasty istnieją, a na przykład w wakacje tamtego roku ciągle słuchałam Emmy. I właśnie do tego wracam. Teraz słuchałam e, podcastu o akurat o przyjaźniach. Przyjaźniach, związkach i tak dalej. Zostało mi dwadzieścia pięć minut, że jakby Emma ma tutaj dużo, dużo podejmuje różnych tematów i ja bardzo lubię jej słuchać, bo raczej z większością się zgadzam z tym, co ona mówi. Stwierdziłam, że zrobię sobie właśnie mój ulubiony trening na nogi, bo go już chwilę nie robiłam i zrobię sobie nowy stretching. Czy tam jogę? To jest joga. Ja nie robię jogi w ogóle. Jest... Właśnie o tej jodze mówię. Ona weszła właśnie dzień temu i to jest właśnie ten trening, który bardzo lubię. Jestem po treningu, więc teraz przyszedł czas, żebym wystawiła sobie ubrania na Vinted. W sensie nie będę ich teraz wystawiała, ale porobię sobie zdjęcia, a wystawię sobie ubrania wieczorem. I tu Wam podam nazwę, jakbyście chcieli zerknąć. Mam też na przykład rzeczy, w których kompletnie nie chodziłam praktycznie. I w ogóle zaraz mi się bateria rozładuje, więc będę musiała um, podładować. Dobra, kochani, plan jest następujący. Wyszło słoneczko na zewnątrz, jest po prostu pięknie. W sensie serio jest tak kolorowo, więc stwierdziłam, że biorę słuchawki, do, dosłucham sobie podcastu Emmy, pospaceruję sobie po prostu. Mam tutaj też jakiegoś szejka i jak widzicie, dzisiaj widzieliście rano, że jadłam z diety takiej pudełkowej śniadanie i teraz jem drugie śniadanie też z diety pudełkowej, dlatego że mojego taty dzisiaj nie ma w domu, jestem dziś na delegacji i on po prostu sobie zamawia dietę taką pudełkową. Więc ja dzisiaj przyjmuję jego dietę, skoro go nie ma, to po prostu jem za niego. I są bardzo smaczne w ogóle, by the way, tej diety dania, bo już nie raz jadłam. Nawet też miałam swoją taką na dwa tygodnie i, i spoko, ale jeżeli chodzi o diety pudełkowe, no to wiadomo, że sama bym sobie nie zamówiła, bo to jednak wychodzi dużo pieniędzy. Ale tak jak na przykład się nie ma czasu, jak się jest zabieganym, szczególnie właśnie dorosłe osoby, które chodzą do pracy, no to dieta pudełkowa jest super.
Jednak nie jest tak ładnie, jak myślałam, ale to nic. Przynajmniej jest trochę słońca, więc są jakieś plusy, ale zgubiłam słuchawki i nie mogę słuchać podcastu Emmy. Trochę mi głupio włączyć podcast tak o i słuchać przy uchu bez słuchawek, ale nie lubię chodzić na spacer i niczego nie słuchać, bo nawet nie ma ptaszków, które ćwierkają, tylko słyszę i czuję wiatr. Ale jest w ogóle tak słonecznie, więc jakby zaczyna się już trochę wiosna, moi drodzy. Wiecie, jak to, jakie to jest w ogóle miłe? Mi od razu to zmienia humor. Jak ja widzę, że jest słońce, jak ja widzę, że jest ciepło, jak ja widzę zieleń. Tu jest zieleń. Nie ma obdartych drzew, brzydkich, szaroburych, tylko jest zieleń. Spotkałam brata po drodze. Przywitaj się.
Cześć.
Cześć.